Cześć, z tej strony Goofys tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć i witam Was już w kolejnej informacji na moim kanale. Jest to, jak wiadomo, sto sześćdziesiąty szósty film na moim kanale. Tak, dwieście sześćdziesiąt dwa subskrypcje mam nadal. No dobra. Jak wiadomo, do dwusetnego filmu nadal jest jeszcze daleko, ale nie już tak bardzo daleko. Zrobiłem zmiany w mojej opinii seriali animowanych, zagranicznych. Recenzja ostatnich dwóch sezonów Eda, Eda i Ediego pojawi się później. Więc przed nim będzie recenzja seriali Inspektor Gadget i Łebski Harry. Na razie z Harry'ego i Gadgeta oglądnąłem tylko dwa odcinki. No, może następny miesiąc, może więcej kreskówek obejrzę. Tak, jak wiadomo, w po przy przeszłym tygodniu wrzuciłem tylko jeden film na moim kanale. A scena, gdzie pan Krab mówi What you think I'm about? No wiem. Mimo że jest już na YouTube ta scena, ale nie nagrana z telefonu. Przepraszam, że mówię jak chory, ale, ale dopadła mnie choroba. Wracam do szkoły jutro może. Jak nie będę kaszlał. Jutro. No dobra. Postanowiłem na końcu marca... Postanowiłem tak więc na początku marca zmienić zdjęcie profilowe. Teraz już nie będzie te ciągłe SpongeBoby. A będzie oczywiście Ludwig Anderson z serialu Świat według Ludwiczka. Tak. Bo mój kanał skupia się głównie na kreskówkach. Tak. No jak wiadomo, Łączu wrzuca teraz mnóstwo scen z SpongeBoba, ale nadal jest jeszcze dobrze. Tak. Kiedyś mogę zrobić film, w której pokażę wam kolekcję wszystkich płyt D V D. Hmm, zapomniałem wam powiedzieć, że mogę zrobić kiedyś kolekcję płyt D V D e, z kreskówkami z studia filmów rysunkowych w Bielsku-Białej wydanych przez Best Film. Bo ten film jest, jak wiadomo, sto sześćdziesiątym szóstym filmem na moim kanale. Ten film ma mniej nadal filmów, w przeciwieństwie do kanałów, którego miałem od maja dwa tysiące dwudziestego A tak, a tak naprawdę od kwie-, marca dwa tysiące dwudziestego do lipca dwa tysiące dwudziestego pierwszego oraz od marca dwa tysiące dwudziestego drugiego do maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego. A ten kanał mam, choć założyłem w styczniu dwa tysiące dwudziestego jako pierwszy z nich, to zacząłem wrzucać filmy dopiero w czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku, a dokładnie pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No właśnie. Tak, bo mój kanał w przeciwieństwie do innych kanałów, e, będzie głównie na temat starych kreskówek, nawet tych mało znanych w Polsce. Więc, e, więc zobaczymy mało tych najnowszych kreskówek, nawet mimo że wiele z nich zostało pozytywnie odebrana. No dobra. W tym tygodniu, jak wiadomo, mogę wrzucić, e, scenę SpongeBoba po tybetańsku i scenę i po polsku i film z Talking Tomem w tym tygodniu. No dobra. Tak. Jeszcze jedno, zanim się pożegnamy. Tak. Bo jak wiadomo, hmm, musi być jakiś film, który zdobędzie ileś tysięcy wyświetleń i dostanę i przejdę do dwustu siedemdziesięciu subskrypcji. Bo jest to, jak wiadomo, przedostatni film w tym miesiącu. Tak. A teraz żegnam się z wami. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, zostawcie łapki w górę. Do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.